Siemaneczko ludziska, z strony Klaxxon, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Pixelmonów, to już 8. odcinek. W tym odcinku będziemy sobie expić Pokemony, będziemy sobie zwiedzać świat dalej. I no i to, co się nadarzy, to się nadarzy, nie? Jak wiecie, bądź też nie, w ostatnim odcinku sobie... O kurde, ale fajny słonik. W ostatnim odcinku sobie wylewelowaliśmy Piplupa i Tepiga, więc dzisiaj sobie będę chciał wylewelować Pokemony. Muszę sprawdzić w ogóle IVS-ki. Słabe. Znaczy dobra, co ja gadam? Dobra, teraz tak. To jest pierwszy, to jest Piplup. Prinplup. Spoko 74. Pignite 33. Swina przejść 5. Yamask 21. Flaaffy 48 i Drendraf. Okej, czyli my mamy taki trochę kał skład. No dobra, to dlatego w dzisiejszym odcinku sobie połapiemy jakieś Pokemony. Tak teraz wpadłem na ten pomysł. Może jakaś legenda wpadnie, to może teraz uda się ją złapać. No jak nie, to trudno. Dobra, wywalmy go, walmy go, go i go. Zostawmy sobie na razie naszą drużynę taką. Nie byłem jeszcze w tamtą stronę nigdzie. Tam o. Więc w sumie... Ojć, ojć. Możemy sobie powędrować właśnie w tamtą stronę. O Jezus. Clefairy mnie zaatakowała. Ale na szczęście mamy swojego <clears throat> mocnego Pokemona. Więc mam nadzieję, że go zniszczymy. O Jezus. No. 3/4 HP mu zdjąłem jednym atakiem. Czekajcie, bo to była trzcina, tak? Ja nie wiem, czy mi się przyda trzcina, ale jak się przyda, to się przyda. A teraz muszę stąd wyjść.
Prinplup 18 level już. Wydaje mi się, że to jest tylko kwestia czasu, jak wbijemy go na o wiele, wiele wyższy level i na ewolucję. Sobie walniemy łódeczkę szybciutko. Cyk, dzięki, pozdro. I lecimy w tamtą stronę. Jak widzicie, w ogóle mam shadery. Fajnie wygląda ten Minecraft o wiele. Te chmury mnie tak dziwne są te chmury, ale można na to przymknąć oko. No i co, i sobie zaczynamy levelować Prinplupa, bo czemu nie? Co to jest? O kurde. To ma 50 poziom! OMG. Dondozo. Nie mam pojęcia, co to jest za Pokémon. Ale wydaje się jakiś mega silny. Sleep Talk. I boję się, że jak on teraz nie atakuje w ogóle, to że właśnie jak mnie piznie, to ino roz. No zadał mi niby połowę HP. To niby nie dużo, ale no jednak coś mi zadał, nie? Jakbyśmy go zabili, to nie ukrywam, żebym był dumny z mojego Pokemona. Jakie to jest w ogóle wielkie bydle. Patrzcie to. To jest takie duże. Jakbyśmy to złapali? Nie, no nie. O jest. On dobra, nie zadał mi dużo. Dobra, jeszcze... Uff. Dobra. Jeszcze raz. Jest. 1000 expa. O, Bubble Beam. Zamiast pounda damy. Fresh water. Weźmy zostaw 2A. Możemy lecieć dalej. 20 level Prinplup. Pozdro. I co to jest takie tutaj na mapce? Nie wiem. A to są te, dobra. Są chyba magma bloki tam. No bo tu... Coś się... Nie, to jest górka, dobra, dobra. Lecimy w tamtą stronę.
No zobaczymy się pewnie jak coś znajdę albo coś spotkam ciekawego. Dobra, może nic ciekawego nie spotkałem, ale jest tu raid. A więc jak jest raid, to fajnie by było sobie go zbić. Może jakieś fajne rzeczy dostać. Dwugwiazdkowy. Mam nadzieję, że się uda. Co to jest? To jest brzydki Pokémon. Wiszwashi. Dziwny fest. No dobra, wygraliśmy. Chyba. Nie, on zniknął po prostu. Aha, on się zrobił niewidzialny. Pikachu używa Dynamax, co się dzieje? O, wygraliśmy. Exp Candy. O! Dostaliśmy Candy Exp. Więc akurat mega fajnie. Mamy więcej Exp Candy już, bo mamy ich już w sumie całkiem sporawo. Dajmy sobie tutaj te w sumie Exp Candy. Dajmy sobie tutaj. No mam już kilka fajnych kostek expa. Co tu jest? A to jest dobre, to jest to. I dobra, dużo na tym Deep Oceanie się dużo tych respi takich. Jakby teraz padał deszcz, byłaby noc i byłaby burza. Byłaby szansa na Kyogre'a. Ja bym chciał takiego Kyogre'a przygarnąć sobie do teamu. Ogólnie jakąś legendę fajnie byłoby przygarnąć do teamu. Ale póki co nie ma na razie co. O, kolejny raid tutaj widzimy. Tylko sobie schodzimy w dół fajnie. Cyk, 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 cyk. Dwugwiazdkowy. Może być lip, on jest mroczny. Zepsułem trochę. No dobra, ale no już nie ma odwrotu. <clears throat> O, na hita. Dwie TM-ki dostaliśmy, o. Ciekawie. O, Raspberry. Spoczko. Tam mamy płynąć, o. Ląd? Chyba mamy ląd, widzowie. Chyba mamy ląd. Dobra. To tak jak już mówiłem, weźmy z tego Prinplapa. Dajmy sobie tutaj te rzeczy, o. Zacznijmy od tych małych candy. Dostaję po 800 expa. Teraz TM dodaję 3000 expa.
Szósty. I to dodaje cały level. Fury attack. Wiecie co? Zostawimy te 3 candy sobie na... Jak będzie miał 30... O! To jest statek? Co jest? Statek się zrespił na... To jest lider? Nie, nie, znaczy lider. Trener jakiś? Tak, 25 level. Próbuję zaraz go nakopać. Witam. <clears throat> Fair aspekt nam niepotrzebny chyba. Będzie tu skrzynka? Pewnie, że musi być. No jest, tylko jakby nie do otwarcia, jednak się otworzy. Mamy na mapę skarbów. Fajnie, gdyby ta mapa skarbów nam pokazywała tutaj gdzieś to miejsce, no jest gdzieś w Nowej Pizdowie. A zawalczmy z tym trenerem. O. Pek. No nic mu to nie zadało praktycznie. Metal Claw może? Również nic nie zadało. Nie wiem, co to nawet za Pokémon jest. Pierwszy raz go widzę. On mnie uspał na przykład. Użył takla i mnie uspał. Jaki to ma sens? Bo nie rozumiem. To chyba właśnie nie ma sensu. Bo używa takla i mnie usypia. O, dobra. Jak wiedział, że Bubble Beamem go tak niszczę ten, to od razu bym go niszczył tak Bubble Beamem. Jest level kolejny. Tentacruel, no tym go nie będę niszczył raczej Bubble. Nic mu to nie zadaje praktycznie. Nie mam jakiś potek w tym? No efekt. Nie wiem, co to dało mi. Nie wiem, czy to w ogóle miało coś dać. Dobra, ładnie. Teraz jeszcze tak dwa razy i będzie Klima Sword. No jeszcze raz. Hexa użył, mamy 3 HP. Ale niszczymy go. Kingdra.
O, mamy 0 HP. I mamy teraz naszego Dreadnawa. Nie wiem jak to się czyta, sorry. Jak wiecie, to możecie mi napisać w komentarzu, jak to się czyta, to będę tak czytał. Bo naprawdę nie mam pojęcia, jak to się czyta. Dobra, no i lider pokonany w sumie. Przejdźmy się kawałeczek w tamtą stronę jakby. Czy tam na przykład nie ma tego skarbu. No w sumie wywalone. Płyniemy łódką dalej. Ale ładny zachód, wschód. Nie wiem, to jest jakaś wyspa taka. Znaczy nie wiem, czy to jest wyspa, ale wygląda jak coś fajnego. Ładne nawet kształty ma. Dobra, i ładujemy się tutaj na łódkę. No i lecimy w tamtą stronę. To jest w stronę tamtą, to możemy tam polecieć. No ale zanim co, oczywiście rajdzik trzeba zbić. Bez rajdu się nie obejdzie. Trzygwiazdkowy Farfetch. Myślę, że na spokojnie można go tutaj sobie obalić. Aha, bo on mi zniszczył wszystkich. I znikł. Nie, dostał, dostał. O kurde, ktoś mu one-tapa dał. O kurde. Dostaliśmy Elkę. Dwie Elki. Ulala. Ale Prinplup mi nie leży. Ja pierdzielę. To na razie w dupie mamy te Elki. Stardust. Na razie mamy dużo rzeczy takich, co możemy sobie posprzedawać u tych sprzedawców. Więc to jest akurat G. Dobra, wyrzucamy tam mapę, bo i tak do tamtego skarbu nie dojdziemy raczej nigdy. Więc po co mi ona? Fajnie, gdybyśmy znaleźli jakiś Poké Center, nawet wodny by mogło być. Żebym z tego Prinplupa uleczył, bo mu dał te dwa candy, byśmy go mogli już dzisiaj ewoluować. Więc to jest akurat spoko by był pomysł. No ale na razie to sam Deep Ocean. Jest tak już od dłuższej drogi ten Deep Ocean się tutaj kręci.
Ojć. Jakaś wyspa. Tutaj sobie słodko siedzi. Bez drzewa, bez niczego. O, jednak coś tutaj większego, chyba jakaś pustynia. Przejdziemy się tak wzdłuż. Zobaczymy, czy to jest ląd, czy pustynia jakaś, czy to jest jakaś wyspa, ale chyba jakaś pustynia. Więc spoko akurat. Fajnie, fajnie. Tylko że nic nie widzę na tym. Na minimapce nic nie widzę ciekawego. A tam już jest czerwona pustynia, to nie wiem, czy my tam chcemy się udać. Pozbieram sobie troszeczkę piasku. O, Pokestop, fajnie. Idziemy sobie do Pokestopa. Jedno drzewo na milion rzeczy. Premier Bole, potionki, Silver Lure, jeszcze skrzynka. Nie poczułem ten kurczak. O, o. No. No, o Jezus. Dobra. W sumie tyle, tyle. No teraz nawet nie mam jak będę. Ja mam przecież revive w tym. W plecaku. Dawno. Dajcie mi to i to. Nie to, to, to. O. Masz. Dobra. Przeżył. Teraz tak, weźmy, wrzućmy tam niepotrzebne rzeczy. Dajcie mi te elki. Masz. 10 tysięcy expa tu daje. To nieźle. Ten metal. I mamy ewolucję, proszę państwa. Jeszcze do niedawna Piplup, później Prinplup zmienia się oficjalnie w Empoleona. Empoleon. Nie pamiętam, jak się nazywa. Aqua Jet. Co jest Watergana? W Empoleon. No. Można sobie na nim biega słodko. Oj, uwaga, lawa. Robimy szybki tour Empoleonem po pustyni. Co to jest za Pokémon?
Co to? To jest jakiś dziwny. To nie chcę takiego. Wolałbym takie normalne. O! Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale to... Nie wiem, czy w ostatnim odcinku tego nie spotkałem i nie mówiłem, ale... Tu siedzi sobie Master Ball. Tu można przywołać literki anonów. O, w tym miejscu. A tu sobie siedzi Master Ball, z którego dostajemy Musical Band, którego możemy w sumie, nie wiem co w sumie. I deszcz pada. Niedobrze. Możemy lecieć dalej w sumie tam, no bo i tak nic ciekawego nie znaleźliśmy. No, S-Candy mogą się przydać. Dobra, wrzućmy wszystko, co mamy niepotrzebnego. Dobra, to S-Candy ci mogę dać nawet. Masz. Za dobre sprawowanie, to jest lawa. Zaraz będziesz lepszy od Drendrawa. Drendrawa. Tak, to chciałem powiedzieć. O, Pokeball. O, Lurball sobie siedzi. A jak się używa tych Lurballi? Znaczy ty. Dobra, dajcie to zamiast tego. Muszę sobie tu postawiać, bo... No. Nie mam pojęcia. Jak wiecie, to możecie dać w komentarzu znać, jak postawić tego lura. Bo ja sam nie mam pojęcia. A mamy kolejną tą... Ten, nie wiem, totem Manona, nie wiem jak to nazwać. W każdym bądź razie siedzi tu Master Ball. O, Music, o, drugi raz z rzędu Music Band. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Narzekać nie będę. Piramida! O jejku, jejku, piramida. No. Teraz to będzie. Bardzo bym nie chciał. Dobra, mamy to. Weźmy te TNT w sumie. One się może kiedyś nam przydać po coś. Diament! Weźmy wszystko, co się da sprzedać. W szczególności to, bo to jest warte dużo kaski. Gemy też są GS Ball. GS Ball to był chyba ball do Celebi. Z tego, co mi się wydaje. Mogło tak być. Ale czy tak będzie? Nie mam pojęcia. Ale wydaje mi się, że tak było. No w sumie taka średnia ta.
Brakło klocków. Oj, jeszcze mi sklika zawaliłem. Dobra, ale możemy w sumie lecieć dalej, bo na tej pustyni... Uuuu! Magmar. Idealnie. Bardzo idealnie, bo teraz możemy go na przykład Safari Ballem rzucić. Co to jest tutaj? A, to jest Safari Ball, dobra. No i Magmar nam się nie chce złapać. Ja bym w sumie chciał Magmara. Repeat Ball dajmy. O, tu jest kolejna ta od Unknowna. To nie zapomnę. Damy chyba później znowu... Stop? Pokestop? No dobra, rzućmy w niego tym Great Ballem, nie będziemy się z nim cackać. I tak mamy sporo tych boli, więc... Ja myślę, że bez problemu powinno starczyć. O ty. Mocny jest ten, silny jest Magmar. Dobra, mamy 52 ultrabole. Czemu ja w niego nie rzucam ultrabolem? Chociaż te ultrabole by mi się przydały na legendę, ale... No Magmar, co jest z tobą? Złap się, koleżko. Dobra, Luxray Ball. Mamy takiego jednego w swoim rodzaju. Dawaj, dawaj Magmar. Wierzę w ciebie. Może Dusk Ball? Może to cię przekona? Już myślałem, że się złapiesz. No ale widać najwyraźniej nie. Dobra, dajmy jeszcze jednego ultrabola. Jak nie złapiesz się w tego ultrabola, to cię po prostu zabijam, koleżko. Bo już mnie złościsz. Ja nie mam całego dnia. Co to tam biega? Dobra, kolego. Tak się bawić nie będziemy. Chciałem być miły, ale nie da się. Nie da się. Dzięki. Dobranoc. Firestone shardy. To się przyda.
Tu jest znowu, jak widzicie, ta sama, już trzecia struktura. Taka sama. Nie wiem, co to, nie mam pojęcia kompletnie, co to jest. No i kolejna, ty. Co jest z tym? To mi tak będzie... A to już jest pusto na przykład. I sprankowało mnie to. Dosyć dobry prank. Dobra, ale w tym momencie będę już kończył odcinek. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. I co? I do następnego odcinka. Siemano.